Siemaneczko, jeżeli jesteś zapaleńcem takim jak ja, który uwielbia wymyślać nowe produkty lub udoskonalać już istniejące, to pierwszym krokiem, jaki powinieneś, powinnaś przewidzieć, jest to, czy gabaryty obszaru roboczego Twojej drukarki będą w stanie przyjąć duży model. No ale to jest oczywisty banał. Gorzej jest z drugą skrajnością. Niby wiadomo, że drukarka weźmie na klatę malutkie części, ale tutaj pojawiają się schody pod tytułem, czy aby wytrzymałość i forma będzie odpowiednia. Jak na przykład klip trzymający kabel, który w przekroju ma średnicę, dajmy na to, kilku milimetrów. Jak na drukarkę działającą w technologii FDM może być to zdecydowanie za mało. I tutaj przychodzi protip, który możesz u siebie zastosować. Mianowicie nie drukuj jednego albo dwóch takich małych klipów. Wiem, że filamenty kosztują i nie ma co być rozrzutnym, ale jeżeli chcesz uzyskać odpowiedni efekt, to poświęć trochę dodatkowych gramów, aby wydrukować powiedzmy 8 do 10 takich małych klipów. Pozwolisz wtedy każdej warstwie wystygnąć na tyle, aby okrzepła i była dobrą bazą na przyjęcie kolejnej warstwy. W przeciwnym wypadku poprzedzająca warstwa może być na tyle ciepła, a zatem idzie miękka i nie będzie stanowić wystarczająco sztywnej bazy na przyjęcie kolejnej warstwy, a Twój wydruk wyjdzie mocno zdeformowany i daleki od założonego efektu, nie tylko funkcjonalnego, ale i estetycznego.